Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. W dniu dzisiejszy temat związany z finansami osobistymi, a dokładnie powiem Wam, podpowiem, w jaki sposób możemy zaoszczędzić daną sumę pieniędzy. A dokładnie, słuchajcie, chodzi mi nie o 7 zł, nie o 77 zł, ale słuchajcie, o znacznie większe kwoty. I skupię się, słuchajcie, dzisiaj tylko na jednym produkcie, tak? A dokładnie chodzi mi o płyn do odkażania. Tutaj już widać po tym moim ubraniu, po rękawiczkach, po maseczce, że będzie mi chodzić o płyn do dezynfekcji, słuchajcie, do dezynfekcji. Warto uwzględnić, wydaje mi się, że każda polska rodzina powinna uwzględnić daną sumę pieniędzy, jaką musi przeznaczyć na płyny też do dezynfekcji. Nie tylko na maseczki, nie tylko na rękawiczki, ale również na płyny do dezynfekcji. O ile maseczki możemy sobie sami uszyć, no rękawiczki niestety musimy zakupić. Natomiast możemy bardzo sporą ilość pieniędzy zaoszczędzić właśnie na płynie do dezynfekcji. W jaki sposób to zrobić? Słuchajcie, no ja tutaj przyjąłem, że każda przeciętna polska rodzina składająca się z 4 osób, czyli dwoje dorosłych, mama, tata i dwoje dzieci, zakupi taką jedną buteleczkę na jeden miesiąc, czyli jednej osobie na jeden miesiąc taka buteleczka do dezynfekcji może wystarczyć, tak? Taki płyn do dezynfekcji. Więc tutaj przyjąłem, mamy 48, słuchajcie, buteleczek, tak? 4 rodziny razy 12 miesięcy równa się 48 buteleczek. I teraz te buteleczki wcale nie są tanie, tak? W sklepach one już są dostępne, te płyny do dezynfekcji. Zauważcie, że tam jest w granicach no, 100 ml tego płynu, 150 ml i to wszystko jest w cenie 10-15 zł. No tam ceny są różne w zależności od producenta. Więc już tutaj uogólniając, policzę 50 buteleczek, żeby się równo liczyło. Na rok taka rodzina musi zakupić, a w związku z tym, że kosztuje to powiedzmy 15 zł, no to robi się suma, słuchajcie, w skali roku 750 zł. Nie jest to mało. I teraz jak zmniejszyć tą sumę, żeby po prostu nie płacić aż tyle pieniędzy? No co zrobić, słuchajcie? Najwygodniej jest po prostu zakupić większy pojemnik, na przykład 5-litrowy, który kosztuje w granicach 50-60 zł, więc tutaj już widać, że za 1 litr tutaj płacimy 150 zł, jeżeli to ma 100 ml, tak? A tutaj za 1 litr płacimy 10 zł, tak? Czyli zauważcie, że jedna buteleczka w sklepie kosztuje na przykład 15 zł, a natomiast jak my sami będziemy sobie to rozlewać, tak? No to zapłacimy, to nas kosztuje, słuchajcie, złotówkę. To zobaczcie, ile można zaoszczędzić. W jaki sposób to można zrobić? Można jakiś tam płyn po perfumach, ważne, żeby tu się to rozkręcało. Jeżeli mamy takiego pojemniczka, możemy taki pojemniczek sobie kupić za 3-4 zł dosłownie, nie są wcale drogie te pojemniki plastikowe. No i co?
Odkręcamy, słuchajcie, lejek, żeby nam się tu nie rozlało. Przelewamy, tak. Uwaga. Nie rozleję chyba. <laughs> Dobra, starczy. Jest, jest. Cyk. Uwaga, sprawdzamy, działa. O, działa. Dobra. No i mamy gotowy, słuchajcie, płyn do dezynfekcji, tak? Można w samochodzie, jeżeli ktoś ma samochód, można większą buteleczkę dać do dezynfekcji, żeby po każdej podróży, po jakichś większych zakupach można odkazić te elementy, które w samochodzie dotykamy, klamki, kierownicę, i można sobie taki płyn do dezynfekcji przewozić w samochodzie. Też jest dobry pomysł, słuchajcie, tak? O, zobaczcie, pyk. Także pomysłów tu jest dużo. O. Prosta sprawa. Prosta sprawa. No i zobaczcie, w ten prosty sposób ile zaoszczędzimy, łatwo policzyć. Skoro normalnie kupując byśmy dali 750 zł, a sami jeżeli będziemy rozlewać, czyli trzeba pomniejszyć tylko te 750 o zakup tego płynu, na przykład 50 zł, czyli 750 minus 50 zł, zobaczcie, że się robi 700 zł oszczędności. Przeciętna polska rodzina jest w stanie zaoszczędzić na odpowiednim tutaj <clears throat> przelewaniu tych płynów 700 zł w skali roku. No to nie jest wcale mało, szczególnie teraz w czasie spowolnienia gospodarczego, gdzie warto się liczyć, słuchajcie, z każdą złotówką. Jest to pomysł oczywiście, no, rozlewnie różnych produktów w ten sposób działają. My tutaj, słuchajcie, mamy bardzo duży na tym zysk. Dlaczego? Bo my nie ponosimy żadnych kosztów, tak jak właściciele, <clears throat> którzy prowadzą działalność gospodarczą, którzy muszą się liczyć z podatkami, mają różne koszty, tak? Koszty zatrudniania pracowników, koszty wynajmu, tak? I tak dalej, i tak dalej. My tutaj żadnych kosztów nie ponosimy, dlatego naprawdę widać, że jest, no, bardzo, w ten sposób postępując, zaoszczędzimy naprawdę znaczną sumę pieniędzy. W następnych odcinkach, słuchajcie, dalej będę dzielił się z Wami tymi swoimi pomysłami na temat oszczędzania pieniędzy. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji. Jak również mi się wydaje, że warto udostępnić, tak, komuś tam z rodziny, znajomym, kolegom, koleżankom, tak, ten filmik, aby każda taka przeciętna polska rodzina mogła co? Zaoszczędzić te pieniążki, ponieważ one naprawdę teraz się nam przydadzą i nie warto, słuchajcie, przepłacać. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do widzenia.